Trzęsienie ziemi w Krakowie, Pogoń i Legia z pewnymi zwycięstwami. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na podsumowanie środowych i czwartkowych wydarzeń w polskiej piłce. Obejrzeliśmy spory ruch na rynku trenerskim, nie zabrakło także zaległych spotkań trzydziestej pierwszej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. W środowy wieczór Pogoń Szczecin rozbiła Motor Lublin, natomiast w czwartek Legia Warszawa wygrała na wyjeździe z Widzewem Łódź. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od wydarzeń pozaboiskowych. W czwartek Cracovia ogłosiła, że po tym sezonie rozstanie się z trenerem, ale także trzema piłkarzami. Przede wszystkim to jest rozstanie z Dawidem Kroczkiem, co może być dla wielu kibiców zaskakujące. Przede wszystkim biorąc pod uwagę to, co Pasy osiągnęły w rundzie jesiennej. Można powiedzieć, że szkoleniowiec, który objął tą drużynę pod koniec poprzedniego sezonu, stał się nieco ofiarą własnego sukcesu. Natomiast ta dyspozycja Pasów, biorąc pod uwagę, że potencjał kadrowy jak najbardziej jest, tutaj może być bardzo niezadowalająca. No przede wszystkim postawa w tych ostatnich spotkaniach, także u siebie Pasy rozczarowują, nie przystoi przegrywać i z Radomiakiem, i z Lechią Gdańsk, i ze Śląskiem Wrocław, chociaż akurat te dwie ekipy, które były mocniej zaangażowane w walkę o utrzymanie, miały świetny dzień, grając przy Kałuży, natomiast ten mecz z Radomiakiem to była taka absolutna kompromitacja. Też te ostatnie spotkanie tutaj można powiedzieć, że z G K S-em troszkę oliwy do ognia w tym wszystkim dolało, ale także Cracovia rozstaje się z trzema piłkarzami, a więc przede wszystkim to jest Benjamin Kalman, a więc strzelec siedemnastu bramek, najlepszy strzelec Pasów w bieżącej kampanii, piłkarz, który był bardzo skuteczny jesienią, zresztą podobnie jak cała Cracovia, natomiast teraz ta jego skuteczność nieco opadła. W mojej opinii stoi za tym przede wszystkim dyspozycja jego kolegów z drużyny. Jeżeli chodzi o samego Fina, to on tutaj momentami stara się góry przenosić, natomiast jest o to mu bardzo ciężko, także Cracovia rozstanie się z Patrykiem Sokołowskim, także Artur Hoskonen nie będzie już piłkarzem Cracovii w nowym sezonie, także nie to będzie nowa ekipa. Można powiedzieć, że takie czołowe głowy zostały wyjęte. Mateusz Dusz na pewno będzie miał bardzo trudne zadanie. Co do tutaj następcy mówiło się o Janie Urbanie, czy to o naturalnym następcy, a więc Tomaszu Jasiku, który cały czas mi się skojarzył tylko z tym, że kiedy zastępował chorego Dawida Kroczka na początku tej rundy, właściwie to był ten mecz z Górnikiem Zabrze bardzo imponujący, ale także z Jagiellonią zremisowany na własnym boisku. Tam takie, można powiedzieć, że absurdalne kontrowersje, jeżeli chodzi o czerwone kartki, czy to dla Otara Kakabadze, czy to dla Lamina Diabiego Fadigi, to musiał iść wówczas właśnie dotychczasowy asystent do fryzjera przed tym spotkaniem, o tym mówił na konferencji, także tutaj ja napisałem nawet za pośrednictwem Platformy X, że tutaj fryzjer Tomasza Jasika byłby wówczas zadowolony, ale wydaje się, że nie są to na ten moment opcje możliwe, także tutaj Urban raczej w grę nie wchodzi, także zobaczymy, jak ta sytuacja, jeżeli chodzi o Cracovię, się potoczy. Pewność co do szkoleniowca mają za to w Piaście Gliwice. Wczoraj ogłoszono, że Max Mölder zostanie następcą Aleksandra Vukovicia od nowego sezonu. Swoją drogą tutaj Serb już jakiś czas temu ogłosił, że nie będzie prowadził Piasta w nowej kampanii, także taka zaskakująca, można powiedzieć, to była wówczas informacja. Też nie wiem, jak tutaj z motywacją drużyny to wychodziło, ale jak pokazał ostatni mecz, no na pewno nie było najgorzej. To oczywiście wielce ceniony szkoleniowiec, chociaż akurat tutaj taka sytuacja jak z Arkadiuszem Pyrkom może być dosyć zaskakująco, natomiast Mölder to jest czterdziestoletni szkoleniowiec, który dotychczas w seniorskim futbolu prowadził tylko jedną drużynę w drugiej lidze szwedzkiej. Zajmowała ona trzecie miejsce w sumie aktualnie, na nim się znajduje i tutaj myśli cały czas o awansie do najwyższej dywizji w Szwecji. Natomiast ten o też dość charakterystycznym wyglądzie obejmie stery w Piaście Gliwice. Przechodzimy teraz do kwestii sportowych, już czysto jeżeli chodzi o te ostatnie rozstrzygnięcia w ramach trzydziestej pierwszej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, bo ją kończyliśmy. To były mecze przełożone ze względu na finał Pucharu Polski. Najpierw do gry weszła Pogoń Szczecin, która w minionej kolejce przegrała zero do dwóch z Radomiakiem, ale mierzyła się właśnie z Motorem Lublin, który przegrał z Piastem Gliwice aż jeden do czterech na własnym boisku. Także tutaj ja zastanawiałem się w zapowiedzi tych spotkań, która z drużyn zaprezentowała się gorzej. Tutaj Pogoń Szczecin od początku także miała problemy na własnym boisku. Ogólnie Motor Lublin starał się stwarzać zagrożenie, natomiast przez to, że murawa była zroszona, to kilka razy w takich <laughs> nawet kluczowych momentach poślizgnął się Piotr Ceglarz, który także wrócił do wyjściowej jedenastki. Od początku znowu wyszedł Jean-Kevin Augustin. To oznacza, że najpewniej Samuel Mas opuści Motor Lublin po tym sezonie. To jest strzelec trzynastu goli w tym sezonie, także taki bardzo okazały dorobek. Pogoń Szczecin zagrała pierwszą taką bardzo składną akcję po fenomenalnym podaniu Rafała Kurzawy, po prostu się za głowę złapałem. Następnie Kamil Grosicki też błyskawicznie dogrywa i Koulouris nie najlepiej się zachował. Tak nieco ta piłka, można powiedzieć, że go zaskoczyła i uderzył on prosto w ręce Gašpera Tratnika. Natomiast tutaj chwilę później w Motorze Lublin miało miejsce jakieś trzęsienie ziemi, bo z powodu urazu boisko musieli opuścić Marek Bartosz, a także właśnie Jean-Kevin Augustin. Na placu gry pojawił się Samuel Mas i napastnik ze Słowacji miał od razu bardzo dobrą sytuację. Fenomenalne podanie otrzymał od Króla i zatrzymał go Valentin Cojocaru. Pewne problemy miał najskuteczniejszy piłkarz Motoru Lublin w tym sezonie. Ale wreszcie przed przerwą, konkretnie w czterdziestej trzeciej minucie, Pogoń Szczecin zadała pierwszy cios, a więc bardzo niepewnie zachował się Kasper Tratnik, już tutaj wspomniany, i Kamil Grosicki wykorzystuje to jego zawahanie, oddaje taki zaskakujący strzał, lobuje golkipera, jeszcze Adrian Przyborek próbował tą piłkę wbić do bramki, to właściwie było takie zachowanie prewencyjne przed tym, żeby obrońca go nie uprzedził, ale ostatecznie nikt tej piłki nie dotknął i Kamil Grosicki dał przed przerwą prowadzenia, więc tutaj fenomenalna akcja w wykonaniu kapitana Pogoni, on też tych liczb ostatnio nie miał. Wiemy, że ostatnio Grosik posłał piłkę do bramki Macieja Kikolskiego w Radomiu, natomiast sędzia tego gola nie uznał ze względu na wcześniejsze zagranie ręką Eftymiosa Koulourisa, który swoją drogą fenomenalnie tam lewą stopą dogrywał, o czym mówiłem w podsumowaniu meczów sobotnich. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to bardzo serdecznie zapraszam. Natomiast także dowiedzieliśmy się o tym, że będziemy mieli w czerwcu w meczu Polska-Mołdawia pożegnanie Kamila Grosickiego z reprezentacją, także tutaj jest to wielce zasłużony piłkarz dla biało-czerwonej reprezentacji. Motor Lublin po przerwie próbował odpowiedzieć. Oddał pierwszy celny strzał, chciał ruszyć bardzo dobrze, tak podobnie jak tutaj można powiedzieć na początku tego spotkania, czy przede wszystkim na początku tej ostatniej rywalizacji u siebie z Piastem Gliwice. Natomiast to Pogoń Szczecin miała groźniejsze sytuacje. W pewnej akcji fenomenalnie zachował się Filip Lubecki, on w ostatniej chwili interweniował. Ta akcja naprawdę miała ogromny potencjał, także Efthymios Koulouris potrafił zagrać tyłem do bramki, bardzo imponujące było to w wykonaniu Greka. On momentami nawet zbyt altruistycznie grał, ale jak tutaj ma się takiego piłkarza obok siebie, to wręcz wymaga się, żeby do niego podawać, a więc Kamil Grosicki schodzi na prawą nogę i uderza fenomenalnie. Tutaj Gasper Tratnik kompletnie zaskoczony, to było jego pięćdziesiąte trafienie w barwach Pogoni Szczecin, także tutaj Turbo można powiedzieć, że koronę ubrał przed własną publicznością, która tutaj po tym meczu, na którym ja byłem z Rakowem Częstochowa, wspierała go w taki sposób, że ma prowadzić Pogoń po puchar. Także widzimy, że tutaj jest wielkie zaufanie. No, pucharu się nie udało zdobyć, ale udało się tutaj cały czas zachować tą szansę na występ w europejskich pucharach w przyszłym sezonie. Też teraz chciałbym zwrócić uwagę na to, jakich piłkarzy tutaj Robert Kolendowicz wprowadzał, a więc tutaj była niebywała siła młodości od Marcela Wędrychowskiego, po nawet tutaj gdzieś Smolińskiego. Oczywiście Kacper Łukasiak także się na boisku pojawił, tutaj tego piłkarza chciałbym wyróżnić, a więc fenomenalna akcja przede wszystkim João Gamboi, który tutaj tę piłkę odbiera. Łukasiak wykłada piłkę i Koulouris zrobi to, co powinien tutaj zrobić taki napastnik, który w Ekstraklasie miał wówczas dwadzieścia pięć goli, a po tej akcji miał tych goli dwadzieścia sześć, także fenomenalne tutaj zachowanie Eftymiosa Koulourisa i napastnik jest drugim piłkarzem w tym wieku, który przekroczył barierę dwudziestu pięciu trafień. W tym momencie wyprzedza go tylko Nemanja Nikolić, który grał oczywiście w Ekstraklasie trzydziestosiedmiospotkaniowej. Nieco mniej tych meczów będzie miał Koulouris, natomiast cały czas dwa mecze mu pozostały i tutaj Pogoń Szczecin cały czas ma wszystko w swoich rękach, tak jak mówiłem jeszcze na końcu, powiem przy okazji omawiania tabeli. Natomiast jeżeli Pogoń wygra wszystkie mecze do końca, a w Multilidze czekają także mecz z Jagiellonią, to będzie grała w europejskich pucharach w przyszłym sezonie. Także to jest fenomenalna informacja dla podopiecznych Roberta Kolendowicza, którzy ostatnio przegrali dwa spotkania z rzędu i także tych goli troszkę dużo tracili, natomiast Motor Lublin przegrywa kolejny mecz i tutaj Mateusz Stolarski się w tym momencie chyba tylko za głowę może złapać. Akurat tutaj pokazała Pogoń po prostu swoją jakość, przede wszystkim indywidualną, natomiast Motor także miał swoje momenty, przede wszystkim tutaj szkoda na pewno tego początku spotkania, także początku drugiej połowy, ale coś tutaj można powiedzieć, że pękło w tej drużynie. Ona jest oczywiście w Ekstraklasie dawno utrzymana, w tym momencie jest na dziesiątym miejscu, także tutaj mało teoretycznie dalej traci do szóstej pozycji w tabeli. Na tej jest Górnik Zabrze, który ostatnio także wygrał po raz pierwszy za kadencji Piotra Gierczaka. A my teraz przechodzimy do drużyny, która jest na piątym miejscu w tabeli i na trzynastym akurat z drugiej strony, a więc Widzew Łódź zagrał u siebie z Legią Warszawa. Właściwie jeżeli chodzi o te miejsca w tabeli, to w odwrotnej kolejności, bo to podopieczni Gonzalo Feio byli znacznie wyżej, natomiast tutaj przed tym spotkaniem także dla portalu trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce wypowiadał się pan Marcin Guzewicz, ekspert Radia Widzew. Ja Rozmawiałem właśnie z tą osobą, która tutaj ma bardzo dużą wiedzę na temat klubu. On też wyraził taką opinię, że ta pozycja w tabeli oddaje to, jak silna jest kadra i tutaj ja się z tym jak najbardziej zgadzam. No, w ostatnim meczu Juan Ibiza opuścił boisko i w jego miejscu pojawił się Paweł Kwiatkowski. To w mojej opinii bardzo dużo mówi, ale także w roli napastnika wystąpił Hubert Sobol, który tutaj po raz kolejny zagrał dzisiaj od początku i troszkę ten zawodnik tutaj pokazuje, jak ta sytuacja w Widzewie Łódź wygląda, więc od samego początku tutaj ten mecz był dosyć niemrawy. Natomiast jeżeli chodzi o kibiców Widzewa, to na pewno tutaj trzeba docenić fenomenalna oprawa i tutaj trzeba przyznać, że ten stadion jest za mały. Ja się gdzieś z takim komentarzem spotkałem i tutaj ci kibice dają dowód mecz za meczem właściwie na to i ten mecz się rozkręcał dosyć powoli, dosyć aktywny był w mojej opinii Fran Alvarez, natomiast z drugiej strony także Hiszpan tutaj zrobił fenomenalną robotę, więc Marc Gual obraca się i zagrywa fenomenalną prostopadłą piłkę do Morishity, a Japończyk tutaj też w takim zaskakującym dosyć stylu pokonuje Rafała Gikiewicza, który przepuszcza tą piłkę między nogami. Mamy jeden do zera dla wojskowych, a więc tutaj bardzo dobry początek dla Legii Warszawa. Ten przebieg spotkania wcześniej raczej nie wskazywał na to, że oni tutaj mogą wyjść na prowadzenie. Widzew próbował bardzo długo rozgrywać, taka trochę monotonna była ta gra, natomiast wreszcie Rafał Gikiewicz popełnił absurdalny błąd, niemal tutaj podał piłkę do Marka Guala, który też nieco musiał tutaj przemyśleć to, co zrobi, natomiast zachował się naprawdę jak rasowy snajper, jak tutaj niegdyś w tych czasach i jeszcze Jagiellonii Białystok, i pokonał Rafała Gikiewicza mocnym strzałem między jego nogami. Nie wiem, czy on tak chciał trafić, jeżeli tak, to naprawdę tutaj wielce imponujące było to wykończenie. Obrońcy Widzewa zachowali się dobrze, dobrze odcięli boczne sektory bramki, natomiast tutaj Gual przymierzył między nogami Gikiewicza i nikt w bramce nie miał żadnych szans, żeby zatrzymać to uderzenie. Chwilę później można powiedzieć, że tak troszkę Widzew podsumował na tą pierwszą połowę, a więc najpierw Steve Kapuadi jednym podaniem omija niemalże połowę drużyny. Tutaj ja naliczyłem sobie to, oglądałem kilka razy, że sześciu piłkarzy w pressingu on ominął, oczywiście gdzieś z boku raczej jeden, czy to drugi był w doskoku, natomiast jeżeli chodzi o to, jak tutaj Widzew był zorganizowany, to był jakiś po prostu piłkarski kryminał, a jeszcze chwilę później Jan Żółkowski popełniał błąd akurat tutaj z drugiej strony, takie nieprzystające do poziomu ekstraklasy zachowanie i Fran Alvarez ma stuprocentową sytuację, tak to trzeba nazwać, najlepszy piłkarz Widzewa w pierwszej połowie i marnuje ją w sposób koncertowy, próbował chyba przelobować Kacpra Tobiasza, ale nie trafił w bramkę, można powiedzieć, że Legia miała troszkę szczęścia do końca pierwszej połowy, natomiast y, absolutnie to była połówka imienia Marka Guala i Hiszpan y, lubi czwartki w Łodzi. Ja pamiętam bardzo dobrze, kiedy byłem na spotkaniu Pucharu Polski między Legią Warszawa a L K S-em Łódź. To było bodajże piątego grudnia, także czwartek, taki mroźny, akurat dzisiaj też za ciepło w Łodzi nie było, ale Gual wówczas posłał piłkę dwukrotnie do bramki, jeszcze przy jednym golu miał spory udział, bo to był samobój bodajże Dankowskiego, także wówczas Gual absolutnie zawładnął Łodzią i tutaj tą pierwszą połową także, a więc Legia Warszawa w świetnych nastrojach schodziła do szatni. Natomiast myślę, że Żeljko Sopić zrobił gdzieś taki porządny huragan tutaj w szatni, bo jego piłkarze już w ciągu pierwszych dwóch minut oddali trzy strzały. W pierwszej połowie to było pięć strzałów, zero celnych, natomiast kolejne minuty przyniosły kolejne uderzenia. Wreszcie uderzał także Juan Ibiza, to uderzenie zostało zablokowane przez Kapuadiego, a było naprawdę w mojej opinii groźne. Także w ciągu tak powiedzmy realnie tych pięciu minut wydarzało się więcej pod bramką Tobiasza niż w ciągu całej pierwszej połowy, także tutaj Widzew ruszył, Widzew był energetyczny, też na boisku pojawił się Kamil Cybulski, który dosyć sporo zmienił w grze R T S-u. Legia Warszawa próbowała wychodzić z kontrami, dwie sytuacje, właściwie dwie patelnie miał Marc Gual, ale tutaj Rafał Gikiewicz był w tej sytuacji lepszy. Ogólnie jeżeli chodzi o takie bronienie strzałów, to Giki był całkiem niezły. Tutaj można powiedzieć, że trzymał on Widzew przy żywych, mimo że R T S dobrze grał w drugiej połowie, tak jeżeli chodzi o wznowienie gry, o grę nogami, no to tutaj nie było najlepiej w wykonaniu trzydziestoośmioletniego bramkarza R T S-u. Natomiast Widzew w pewnym momencie zaczął po prostu obijać bramkę Legii Warszawa. Bardzo aktywny był Kamil Cybulski, szczególnie z lewej strony to zagrożenie powstawało. Hubert Sobol opuścił boisko, zastąpił go Lubomir Tutaj, też coś ruszyło w grze R T S-u, także tutaj do Sobola chciałbym się odnieść. No to jest piłkarz, który trafił do Widzewa z K K S-u Kalisz. W mojej opinii gdzieś taki sufit tego piłkarza może wisi na poziomie Betclic pierwszej ligi albo właśnie na poziomie K K S-u, a więc w lidze drugiej, także tutaj może tak troszkę brutalnie się na ten temat wypowiadam. Natomiast to nie jest piłkarz na pewno na pierwszą jedenastkę w Widzewie Łódź tutaj, co pokazuje chociażby transfer Sebastiana Bergera, że tam na pewno wzmocnienia będą, a pan Marcin Guzewicz zapowiadał, że tutaj być może sześciu piłkarzy Widzewa zostanie z tej kadry na kolejny sezon, także rzeczywiście plany Roberta Dobrzyckiego muszą być obfite. Widzew otłukiwał bramkę Kacpra Tobiasza, ale tutaj wielce skuteczna w defensywie była Legia Warszawa. Wreszcie Julian Szachu fenomenalnie przyjął piłkę, kompletnie zgubił Maxiego Jedele, w kontekście którego mówiło się o transferze do Szachtara Donieck. Pomocnik Widzewa uderzył w samo okienko i strzelił swoją kolejną bramkę w tej rundzie wiosennej P K O Bank Polski Ekstraklasy, natomiast sędzia Piotr Lasek tego gola nie uznał, bo nastąpił spalony. Tutaj można powiedzieć, że dość wyraźny, chociaż akurat umknął mi w pierwszej chwili. Widzew był bardzo energetyczny, tutaj jeszcze zdążył do końca, żeby zdobyć bramkę, ale Legia Warszawa także miała takie bardzo skuteczne fazy. Przede wszystkim Joja Morishita, który tutaj najpierw obejrzał żółtą kartkę, a później jeszcze drugą, jeszcze chwilę wcześniej. Także czerwoną kartkę obejrzał Patryk Kun, który fauluje Frana Alvareza. To w mojej opinii był taki piłkarz Widzewa, który także się wyróżniał. On przede wszystkim te kartki tutaj łapał, bo po dwóch faulach na nich były dwa wykluczenia. Najpierw dla Patryka Kuna to bezpośrednio, bo to była sytuacja sam na sam, jak najbardziej tutaj po wideoweryfikacji decyzja słuszna, natomiast chwilę później Morishita fauluje taktycznie go i też tutaj ten faul taki podwójnie taktyczny dla Morishity, bo on i tak by pauzował w tym kolejnym spotkaniu z Cracovią, a tak jeszcze tutaj zatrzymał dosyć groźną akcję Widzewa i przez to tutaj nie było nerwówki jeszcze, chociaż właściwie to była już ostatnia minuta, także tutaj Widzew miałby jeszcze jedną pewnie, czy to dwie sytuacje, natomiast po co tutaj ryzykować, też była wideoweryfikacja, także rzeczywiście tutaj jak najbardziej racjonalne w mojej opinii zachowanie Joi Morishity. A Gonzalo Feio w tym kolejnym spotkaniu z Krakowem nie będzie mógł skorzystać także z Luquinhasa i Claude'a Gonçalvesa, także bez trzech takich fundamentalnych piłkarzy będzie musiała sobie Legia w Krakowie przy kałuży właśnie radzić. Tutaj mówiłem już o tym, że Dawid Kroczek kończy swoją przygodę, także na pewno będzie chciał to zrobić z przytupem, jeszcze tylko dwa spotkania przed nim.
Także jeżeli chodzi o tutaj występ Wojciecha Urbańskiego, to troszkę mnie to zaskoczyło, że on w tej rundzie rozegrał tylko sto osiemdziesiąt minut do wczoraj, a wczoraj zagrał kolejne trzydzieści, także powiedzmy, że takie dwieście dziesięć z czasami doliczonymi dwieście trzydzieści, no to w mojej opinii jest zdecydowanie za mało jak na tego piłkarza. Wiemy, że on także do tej kadry Ligi Konferencji tak bardzo niefortunnie nie był powołany, bo Gonzalo Feio tutaj zamiast tego wybrał chociażby Vladana Kovačevicia, co troszkę też jest dla mnie dziwne. Natomiast tutaj oczywiście w tamtej chwili było to z pewnością uzasadnione tym, co chociażby wyprawiał Gabriel Kobylak, także można powiedzieć, że taka mocna awaryjna sytuacja. Natomiast rzeczywiście troszkę szkoda w tym wszystkim Wojciecha Urbańskiego. Legia wygrywa, Legia wraca do serii zwycięstw, bo tutaj po tym meczu przegranym zero do jednego z Lechem Poznań ona została załamana, natomiast jest to możliwe, żeby Legia tutaj wygrała te spotkanie do końca sezonu, bo to jest rywalizacja na wyjeździe z Cracovią, która jest w potwornym kryzysie, a także u siebie ze Stalą Mielec. Patrzymy jeszcze na tabelę i tutaj, tak jak mówiłem, no, walka o trzecie miejsce z pewnością będzie zacięta do samego końca. Legia Warszawa już nie ma szans na finisz na podium, bo jest tutaj bilans negatywny, jeżeli chodzi o mecze bezpośrednie między Jagiellonią, która aktualnie jest na trzecim miejscu, a drużyną Gonzalo Feio, więc pięćdziesiąt dziewięć na koncie drużyna Adriana Siemieńca. Dzisiaj ona zagra we Wrocławiu na Tarczyńskiej Arenie ze zdegradowanym już Śląskiem. Bardzo serdecznie zapraszam na portal trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, tam pojawi się mój tekst, bo byłem wczoraj na konferencji Ante Simundży. pięćdziesiąt sześć punktów ma Pogoń Szczecin, która ma wszystko w swoich rękach, bo ten mecz w ostatniej kolejce jest między Pogonią a Jagiellonią, także tutaj zapowiada nam się ta rywalizacja na Horten Arenie po prostu wyborni. Legia Warszawa pięćdziesiąt trzy punkty, także tutaj już wojskowi nie mają szans, żeby przeskoczyć Jagiellonię, także z Pogonią jest ten bilans meczów bezpośrednich ujemny, ale tutaj Legii Warszawa raczej nie zależy na tym z innych pobudek niż te finansowe, bo Legia już poprzez zwycięstwo w Pucharze Polski zakwalifikowała się do pierwszej, co już wiemy, rundy eliminacji Ligi Europy, także tutaj tak ta sytuacja wygląda. Czekamy oczywiście na rozstrzygnięcia dotyczące przyszłości Gonzalo Feio w Legii Warszawa, to zapowiadał Michał Żewłakow, że obejrzymy w kolejnym tygodniu, także tutaj jeszcze ta najbliższa kolejka P K O Bank Polski Ekstraklasy nas czeka. Widzew Łódź na trzynastym miejscu, tylko jeden punkt przewagi nad Lechią i nad Zagłębiem Lubin, także tutaj ta sytuacja jest, można powiedzieć, naprawdę bardzo taka słaba, taka denna wręcz i to jest czwarta porażka w pięciu ostatnich spotkaniach, także podopieczni Żeljko Sopicia nie radzą sobie najlepiej, także można to powiedzieć o Motorze Lublin, chociaż ta skala jest nieco inna, natomiast tutaj dosyć spory zjazd w tych ostatnich spotkaniach zaliczyli podopieczni Mateusza Stolarskiego, co jest raczej zrozumiałe jak na Beniaminka. Też zobaczymy, czy ten drugi sezon tutaj może nieco ich nie zweryfikuje, chociaż akurat biorąc pod uwagę, że tam Zbigniew Jakubas stoi za tym, to raczej będzie tutaj odpowiednia ilość wzmocnień przed tą kampanią i także Mateusz Stolarski będzie trenerem Motoru, co zapowiadał Zbigniew Jakubas, chociaż zobaczymy, czy to nie zostanie przerwane, ale raczej tutaj wątpię, że do czegoś takiego mogłoby nam przed końcem tej kampanii dojść, bo Motor Lublin wykonał fenomenalną robotę i tego nie zmienia nawet ta wysoka porażka w Szczecinie, co może zdarzyć się każdemu. Zresztą G K S także zero do czterech przegrał, jeżeli tutaj porównujemy innych Beniaminków, a Lechia zagra tam już w najbliższy weekend. Także tutaj też ciekawe starcie nas czeka. W kolejce numer trzydzieści trzy do końca sezonu tylko dwie kolejki. My czekamy na te kluczowe rozstrzygnięcia, przede wszystkim na walkę o mistrzostwo, bo od niej troszkę w tym tygodniu odeszliśmy. Dziękuję, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia jutro. Cześć.